Cześć, witajcie. Na warsztacie mamy Volkswagena Tourana jeden sześć T D I w Common Railu. E, Nagrywam filmik po to, żeby Wam pokazać, e, jakie są możliwości tego, żeby ropy przybywało w misce olejowej, poprzez, poprzez co olej jest rozrzedzany. Można w bardzo prosty sposób rozszczelnić, zatrzeć silnik, uszkodzić turbosprężarkę. Sprawa o tyle warta uwagi, bo z naszego doświadczenia robimy tego dużo i to jest jakieś, powiedzmy, dwa procent ze stu, gdzie się takie rzeczy zdarzają. W większości przypadków powodem tego przyrastania stanu olejowego jest przerywanie cyklów dopalania D P F-u, gaszenie wtedy auta i ta ropa zwiększa, że tak powiem, swój stan i wtedy eliminacja tego filtra bądź też wymiana całego systemu oczyszczania spalin na nowy niweluje ten problem. W tym Touranie tej takiej pseudoekologii już nie ma, także jest to sprawa o tyle dla nas dziwna, ale dobraliśmy się do niego i zlokalizowaliśmy, w czym jest problem. Już Wam tutaj pokażę, co się działo w samochodzie i co po prostu trzeba naprawić. Auto odwiedziło warsztat od regeneracji wtryskiwaczy. Wtryskiwacze zostały podobno zregenerowane, chociaż po tym jak sprawdziłem je na maszynie, nie wydają dawek, więc jest to pod dużym znakiem zapytania. No i na jednym wtryskiwaczu założyli panowie dwie podkładki po to, aby zniwelować, że tak powiem, opuszczenie się jednego gniazda. Już przełączę Wam kamerkę, pokażę, jak to wszystko wygląda. I tutaj nasz Touran. Zobaczcie sobie, zrobiliśmy zdjęcia sobie endoskopem, jak wyglądały gniazda. To jest jeszcze, jak Cię mogę. Kolejne. To jest gniazdo, które ma opuszczone. Jest ono opuszczone, tak? Tutaj wtryskiwacz wpadał do niego, był duży luz, dlatego panowie założyli sobie, zobaczcie, tutaj na telefonie zrobiliśmy zdjęcie, dwie podkładki na tym wtrysku, żeby zniwelować różnicę w wysokości gniazda. No ale to nie pomogło, bo te podkładki były nieszczelne. I za chwileczkę przejdziemy do pracowni i pokażę Wam, co w tym wtryskiwaczu się stało, że ta ropa spływała do tego na cylindry i do miski olejowej. Tutaj macie jeszcze jedno gniazdo. Tu już widzicie sobie, jest ukruszone, upalone, też się to do niczego nie nadaje. No i ostatnie gniazdo. A problem tutaj był na tym gnieździe. Głowica jest do wymiany. Głowicę w samochodzie już demontujemy i będziemy wymieniali ją Na nową. E, założymy wtryski. Wtryski oczywiście będę naprawiał, bo wtryski w takim stanie nie będą dobrze e, pracowały na tym samochodzie. No i już e, pomalutku idę do biura i pokażę Wam, jaki był problem na tym wtryskiwaczu i którędy ta ropa sobie leciała na cylinder. I tutaj macie ten wtryskiwacz od tego Tourana jeden sześć T D I, na którym były założone na rozpylaczu dwie podkładki, bo gniazdo było opuszczone. I teraz Wam chcę pokazać, dlaczego się ropa dostawała do oleju. Nie ciekło tutaj z rozpylacza. Nie, nie, absolutnie nie. Poprzez walkę wtryskiwacza z ciśnieniem w cylindrze sprężania zaczął po prostu podskakiwać. Dwie podkładki nie pomogły, bo to się ugniata. I jak zaczął podskakiwać, to rozszczelniło tutaj wtrysk w tym miejscu na nakrętce, tak? Ta ropa sobie tu spływała i przez nieszczelności na podkładkach dodatkowo wpływała na cylinder i potem szła do miski olejowej. Już włączam Wam w tej chwili te szczelności, czyli nabijamy po prostu e, paliwa we wtryskiwacz bez uruchomienia tutaj rozpylacza te szczelności. Patrzcie sobie, co się tutaj z tą e, nakrętką dzieje, jak tutaj paliwo sobie będzie wyciekało. No to startujemy. Nabijamy ciśnienia do roboczego, takiego jakie jest na aucie. I obserwujcie sobie dokładnie tu w tym miejscu, ile płynu probierczego będzie sobie wypływało. Nakrętka jest skręcona, jej tutaj nie ruszy, jest ok. Po prostu uszkodził się gwint. Patrzcie, już jest widać. Jeszcze nie mamy ciśnienia roboczego, ale za chwileczkę już będzie. O, zaczęło się. Tutaj jak, naj, jak najbardziej chcę Wam to pokazać. Wezmę ściereczkę, troszeczkę to wytrzemy. O, zobaczcie. I to jest efekt tego, że w samochodzie przybywało oleju silnikowego, oleju, przepraszam, <laughs> oleju napędowego e, dolewało do miski olejowej, do silnika. Widzicie?
Tak to właśnie mamy winowajcę tego, że przyrasta oleju w silniku. I tak reasumując, jakby ten samochód odwiedził warsztat z prawdziwego zdarzenia, który zrobi wszystko od A do Z, klient byłby obsłużony raz, a dobrze. A tutaj panowie, którzy niby regenerowali wtryskiwacze, wyjęli je z samochodu, coś tam niby naprawili, włożyli z powrotem, dobrze widzieli, co się dzieje, podłożyli dwie podkładki na wtryskiwacz. Wtryskiwacz nie trzymał szczelności w głowicy, w swoim gnieździe, walczył z ciśnieniem sprężania, z naciskiem rozpylania paliwa, pracował, tak? I po prostu się uszkodził i paliwo, tak jak widzieliście na filmiku, który Wam pokazałem na stole probierczym, wylatywało spod gwintu trzymającego nakrętkę rozpylacza i spływało sobie do miski olejowej. To jest naprawdę dosłownie dwa do trzech procent przypadków. Trzeci chyba raz się spotykamy z czymś takim. Natomiast w większości przypadków przyczyną tego przybywania oleju, tak jak powiedziałem wcześniej, jest stan filtra cząstek stałych, a konkretnie przerywanie procesów regeneracji, gaszenie wtedy silnika i to robsko wtedy sobie płynie do oleju. No filtr cząstek stałych też można bardzo łatwo zweryfikować, ale tu mówię, przy dostawaniu się oleju do miski olejowej dobrze jest od razu skontrolować sobie układ wtryskowy. No tutaj akurat pompa Common Raila nie jest połączona w żaden sposób z układem smarowania olejem, także to od razu można wyeliminować sobie, bo też takie opinie słyszałem, że o, pompa wtryskowa, tylko pytanie, jak pompa wtryskowa, skoro pompa wtryskowa jest tutaj, tak? Ona nie ma tutaj dostępu do tego, żeby dolać tej oliwy do oleju silnikowego. Także myślę, że kilka albo kilkanaście osób wyciągnie wnioski z tego filmu i podchodzić będą do tematu jak należy, nie będą dawać się zwodzić takim rzeczom, no bo robota została wykonana niedobrze, klient został potraktowany, aby zapłacił i pojechał, i samochód został mu wręczony z uszkodzeniem głowicy. Także głowica do wymiany, wymieniamy głowicę, zakładamy naprawione już przeze mnie wtryskiwacze, robimy adaptację i auto musi wyjechać w pełni sprawne i grama oleju nie będzie przybywało. Pozdrawiam Was serdecznie.